Wiedziałem, że przyjdziesz, moje dziecko. W rzeczy samej wyczułem twoją obecność. A, widzę, że masz siostrę bliźniaczkę.
Ech, ja nie mam siostry.
Ha! Masz rację. Bardzo dobrze. To był twój pierwszy test. A teraz przejdźmy do dalszej części treningu, maleńka. Podążaj za tym światłem. Zaprowadzi cię na początek każdej z prób. Musisz znaleźć jednego z moich bystrzaków i przyprowadzić go do mnie. Za każdego uratowanego bystrzaka dam ci nową moc.
Hej, cześć wszystkim, cześć i czołem. Yy, zaczynamy już kolejną yy, kampanię. Jest to kampania Delphi. Yy, skończyła się już tamta misja z mekami i bazą. Także zaczynam teraz tą. Jupi! Muszę znaleźć takiego bystrzaka dla mojego mistrza Jana. <laughs> Nie mam żadnych mocy jeszcze, nic nie będzie. Że to jest Delphi. Jest naga. <laughs> Nie wiem, czemu w tej, cenzy- tej wersji nie była ocenzurowana. Tylko chyba w najnowszych wersjach była. Miała stanik czy tam coś tam, nie wiem. Ale właśnie tak było. Oczywiście jest to taka dosyć prosta misja. Ja tak przynajmniej uważam. Rozpruwacze są, ale to rozpruwacze są zawsze po to, żeby nas, mnie przy okazji wkurzać. Ale lubię je rozwalać, tak że gwardziści też się znajdą. Już trochę trudniej jest ich rozwalić, bo y, tamte bronie tych naszych meków były... Znaczy ja tak uważam, że trochę były łatwiejsze do tam celowania i tak dalej. Nie ma już tych naboi, super. No to sobie do niego podejdę. <laughs> To niebieskie, co ona zbiera, to jest dusza. Nie, nie zbiera mięsa, tak jak mekowie, tylko po prostu te e, takie właśnie takie dusze, czy coś tam, jakąś energię. Aha, czyli tam jest mój cel.
No i tak, gwardziści. Meków zostawiliśmy w naszej bazie. Także przy okazji, jak wchodzę w ogóle do wody, to ona się też jakby się leczy, tak? No to to jest moim zdaniem bardzo dobre, bardzo dobry taki pomysł, który wymyślili. Nawet ciekawy, szczerze mówiąc. Ehm, teraz muszę się dostać tam, dobra. Ja sobie po prostu tak polecę. <laughs> Fajne jest to, że ona potrafi pływać, bo meków to od razu zjadały te piranie. Ciekawa jestem, czemu tych nie zjadają. Znaczy, jej czemu nie zjadają piranie. <laughs> Może jest odporna, nie mam pojęcia. W końcu jest władczynią mórz. Także można sobie tak skakać. Ja uważam, że jak ona tak skacze, to, to szybciej trochę to trwa. Tak jak delfin czy coś tam. Także teraz chyba dostaniemy naszą no, jakąś tam nową moc. <clears throat>
Dobrze się spisałaś, moje dziecko.
<clears throat>
W zamian dam ci teraz zaklęcie mydlanej bańki. A teraz idź za światłem do następnego wejścia i przyprowadź kolejnego bystrzaka.
Ja w ogóle nie używałam tego zaklęcia, bo mi się po prostu nie przydawało. No bo ono jest takie, że yy, łapie po prostu tego bystrzaka, tą bańkę. Oh shit. Może jest go łatwiej jakby, no nie wiem, schwytać czy coś takiego. I trafiłam przez przypadek, oczywiście. Biorę życie. To będzie trochę trudno. Ale co tam? Poradzę sobie ze wszystkim, no nie? <laughs> Ten łuk jest moim zdaniem najsłabszy. Ja wolę szybko wszystko rozwalać. Albo po prostu tak je rozwalam. Nie chce mi się do nich strzelać, to, to tak lecę. Dobra. Mamy gdzieś tam naszego bystrzaka. Oczywiście tam są koszary, których nie będę rozwalała, bo jestem za słaba. Nie mam żadnej amunicji tak za bardzo. Osiem tylko tych strzałów. Nasz bystrzak znajduje się... Yy, gdzie on się znajduje? <laughs> Gdzieś tam chyba. Tak. Ja boję się rozwalać tych, tych gwardzistów. Mogę go tak ściągnąć. No, czasami się przydaje to zaklęcie, ale ja go nie używałam. Jak, jak w to kiedyś grałam. Nie ma po co ich zabijać, bo wiem, że i tak mnie rozwalą i się z tym strasznie długo zejdzie. Także wezmę po prostu mojego bystrzaka i zaprowadzę go do mego mistrza Jana.
Psiu, psiu, psiu. Jeszcze jest taka moc latania czy coś takiego, ale jeszcze jej nie dostanę. Chyba teraz albo coś, coś tym podobne, coś w tym guście. Oh my god. Oni tymi strzelają. Jak on w ogóle może tu mieszkać obok nich?
Ach tak, dobrze opanowujesz swe moce. Właśnie zdobyłaś najwspanialszą umiejętność władczyń. Moc turbo. A teraz idź za następnym światłem. Zaprowadzi cię do mnie i do twojej ostatniej próby.
No tak, teraz jest ta moc. Ja myślałam, że później się ją dostaje. To jest właśnie taka moc, co można szybciej się przemieszczać, zamiast łazić po prostu bez celu. Ui, a jak wcisnę właśnie przy okazji skok, jak się odbije od jakiejś ściany, to tak mi wywali w górę. <laughs> Jakiś mam tutaj jeszcze łuk, to jest chyba łuk snajperski. I jakieś yy, czary, ale one mają tylko po jednym punkciku, czyli że są chyba słabe. Tam dalej będą te władczynie złe, złe władczynie, czy jak to się tam mówi. Mogę je ściągnąć tym łukiem, ale to nic chyba nie da za bardzo. One są, one są dosyć mocne. Zresztą wcześniej nimi, z nimi walczyłam jako, jako mekowie. A, ona ma czar... Oh shit. To jest właśnie zegar, który nas spowalnia. Ja później też będę miała ten czar. Tylko że on nie działa na, na władczyni, nie spowalnia władczyni. Znaczy tych, co go rzucają, bo mnie to spowolnił właśnie. Ale ciekawa jestem, czy uda mi się dalej tam przejść. Mogę użyć tego czaru, a on jest taki naprawdę nędzny. Ona już do mnie leci, już mnie zauważyła, kurna. Trafiła mnie. A nie, ja ją trafiłam. Woohoo. Jeszcze jest jedna. I naprawdę nie lubię z nimi walczyć. Uhuhu. Nawet jak im strzelę w głowę, to się nic nie stanie. O, fuck! Palę się! O, na szczęście. Właśnie to jest ten najgorszy czar. Najgorszy dla mnie, nie? Mnie zjara i co? Dobra, nie zdążyła się teleportować. Mam tutaj gwardzistów, którzy oczywiście czyhają tylko na to, żeby mi przeszkodzić. A Jan jest gdzieś tam, na czubku. Nie będę z nimi walczyła, boję się z nimi walczyć.
Tak, biegnijcie do mnie, niech te miny was kurde rozwalą. Nie, nie biegną do mnie, jak na złość, nie? Jest Jan! Ło, bierz go, bierz go. No co jest?
Jesteś bliska stania się prawdziwą władczynią, moje dziecko. Na koniec chcę, abyś udała się w samo serce tego oto obozu, recytując moją pokojową mantrę samuraja. Nieważne, jak nikczemni są gwardziści, kiedy usłyszą tę mantrę, nie mogą zrobić ci krzywdy.
<laughs>
Jak sądzisz, czemu mogłem żyć w spokoju, mając ich za sąsiadów przez tak wiele lat?
Janie, co oni robią w swoim domu?
Dranie! Znowu skłamali! Masz. Nie zamierzałem tak szybko dawać ci tak potężnego zaklęcia, ale weź je. Chcę widzieć, jak spalasz ich na popiół. Chodźmy!
No muszę ich teraz zjarać na popiół, jak on to powiedział. <laughs> No oni się dostali do jego domu, tak? I właśnie zamierzają go rozpierdzielić. <laughs> A tutaj czyhają na mnie oczywiście kto? Władczynie! Które zamierzam rozwalić, ale się kurna wymknęła małpa jedna. Oh my god. Dobra, nie żyje. Ha! Też się rozplaskała. Tamta już do mnie leci. Fuu. Nie mam żadnego czaru. Wow. Dobra. Aha, tu są te moje cele. Ci gwardziści. Tu jest jakiś cel, to chyba ta nieżyjąca władczyni albo, albo Jan. Leci za mną ten cel? Zaraz zobaczę. Leci za mną. To jest Jan. Nie myślałam, że to jest jakiś inny cel. Nie wiem, wezmę sobie tak na, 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 na wszelki wypadek. I lecę do tego domu jego. Mogę ich zjarać. Yeah, gincie wszyscy. Chciał widzieć, jak spalam ich na popiół, nie? <laughs> Oto ich spalam. Wszyscy zginiecie.
Chowają się za drzewem, no pozdro. <laughs> Rozwalił się, skurczybyk. Nie żyje, dobra.
Gratulacje, moje dziecko. Zakończyłaś swój trening. Powiedz mi proszę, co jest twoim celem?
Śmierć mojej matki.
O, twojej matki. Wiem, że czasami bywa dla ciebie ostra, ale...
Skąd możesz to wiedzieć? Nie masz pojęcia o jej okrucieństwie.
Moja droga, wiatry przeznaczenia przyniosły cię dziś tutaj nie bez powodu, gdyż ja, Jan Bystrzak Samuraj, znałem niegdyś twoją matkę. W rzeczy samej łączyła nas wielka miłość. Och, moje kochane dziecko, zamierzałem ci to powiedzieć od wielu, wielu lat.
O mój Boże.
Tak, to prawda, jestem twoim oj...
Nie, nie mów tego.
Co? Ależ muszę, jestem...
Zaczekaj.
Twoim ojcem. Nie powstrzymuj łez radości, moje dziecko. Tak, wiem, powinienem był ci o tym powiedzieć.
Przepraszam.
Tak, widzę też podobieństwo. Spokojnie, spokojnie. Zachowaj łzy szczęścia na deszczowe dni. Obejmij mnie.
A, ale moją matką jest królowa Safo. Stworzyła mnie z czterech żywiołów. Chciała, abym stanowiła najczystszą formę władczyń.
Zła królowa Safo? Czy twoją matką nie jest Sandra Turkawka z Dreszczowej Wyspy?
Nie.
E, w takim razie zapomnij, co powiedziałem o byciu twoim ojcem.
Dzięki Bogu.
Co?
O, dzięki Bogu, że cię znalazłam. Zostało napisane, że ty, Jan, jesteś jedynym bystrzakiem, który zna drogę do tajemnej fortecy mojej matki.
E, tak, mogłaś to wspomnieć wcześniej. Zaoszczędziłabyś mi sporo zażenowania.
Zatem ruszajmy.
Mm.
Gdzie jesteśmy?
Sądzę, że...
Czy chcesz nas zabić?
Kurde, Jan często mieć problem z wyjściem z portalu. Zawsze nie trafić o kilkaset metrów.
Niezły z ciebie samuraj, Janie.
Wiele musisz się nauczyć, maleńka. Mądry człowiek mówić. Możesz zaprowadzić strusia do wody, ale...
Słuchaj, już wystarczy. Nie możesz mówić normalnie?
Jan zawsze tak mówić, gdy mieć misję do wykonania.
Wolałabym, żebyś przestał. To naprawdę irytujące.
A, błękitna dama przemawiać językiem ostrym jak nóż do masła. Dobra, dobra. Aby dostać się do sekretnego pałacu Saffo, musisz ukraść od narty z bazu władczyń w centrum tej wyspy.
W porządku. Jestem gotowa.
Poczekaj, maleńka. Najpierw musisz znaleźć bystrzaków, którzy odbudują te ruiny. Zapewnią ci dobrą ochronę i stworzą potężne zaklęcia.
No i tak, mamy tutaj kolejną misję, którą zrobię w następnym odcinku, bo to jest budowanie bazy, a wiadomo, jak się budowanie bazy kończy, także do zobaczenia w następnym.